Nie zmienia się konstytucji z tymi, którzy permanentnie łamią tę konstytucję. Panie Boże, strzeż nas przed ludźmi, którzy są w sferze polityki, mówią coś przez przypadek i co dwa tygodnie zmieniają poglądy. Mejza w ogóle jest marnym człowiekiem.
Dzień dobry, Włodku.
Dzień dobry, Wiktoria.
Kolejny tydzień, kolejny polityczny rollercoaster. Spotykamy się, by omówić najważniejsze wydarzenia ubiegłego tygodnia. Krótko, konkretnie i z twoim komentarzem. Zaczynamy.
Super. Czekam na pytanie.
To był tydzień pełen konkretów dla lewicy. Trzy ustawy. Asystencja osobista, staż pracy i związki, czy ustawa o wspólnym pożyciu. Który jest najbliższy twojemu sercu?
No dobra, to zacznijmy od y, dwóch z tych trzech projektów. One mają wspólną cechę. Asystencja i związki partnerskie, czy nazwiemy je ustawą o wspólnym pożyciu. Nazwa jest najmniej ważna. Co łączy te dwie sprawy? Umiejętność ze strony lewicy, ale nie tylko lewicy, porozumienia się ze swoimi partnerami. Niby to proste, niby każdy to potrafi, ale to, proszę Państwa, ani nie jest proste, ani każdy tego nie potrafi. Po pierwsze, asystencja. Razem z Polską dwa tysiące pięćdziesiąt został złożony w Sejmie dobry projekt. Projekt wyczekiwany przez tę grupę społeczną, projekt, który jest dobrze napisany. Mogę podziękować partnerom z Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, że to tak poszło. Kto był pierwszy w tej sprawie, mało ważne. Załóżmy, że Polska dwa tysiące pięćdziesiąt. Dla ludzi, którzy skorzystają z tej ustawy, to jest najważniejsze, żeby z tej ustawy skorzystać. I kwestia związana z ustawą, projektem ustawy o wspólnym pożyciu. No muszę Władkowi Kosiniakowi podziękować i oczywiście Julii Pasławskiej, a z naszej strony Katarzynie Kotuli, Krzysztofowi Śmiszkowi, bo to trudny projekt. Porozumienie trudne. Wiele osób jest z tego niezadowolonych, wiele osób jest z tego zadowolonych. Jak podpisze to pan prezydent Nawrocki, to wtedy zadam takie pytanie po roku, ile tych umów w notariatach zostało spisanych. Bo pamiętam, jak dziś pamiętam, dyskusję na temat renty wdowiej. Wtedy jak weszła renta wdowia, to było masę do nas wniosków, że projekt jest ogryzkowy, że nie obejmuje wszystkich, że można było to zrobić lepiej, że wszystko to po prostu trzeba jeszcze raz przemyśleć. No dobra, co się stało? Projekt wszedł, minął rok, jest milion trzysta tysięcy wniosków. Czyli milion trzysta tysięcy wniosków, z tego ogryzka bo tak niektórzy ludzie mówili, korzysta. Wydaje mi się, że tak samo będzie z tą ustawą, jak wejdzie o wspólnym pożyciu, że po prostu bardzo dużo par i heteroseksualnych, i homoseksualnych po prostu z tej ustawy skorzysta. Ja w to wierzę. Zobaczycie, że tak będzie. Dlatego, że trudne sprawy czasami rozwiązuje czas. Czas jest bardzo ważny w polityce i mało kto o tym pamięta, mało kto w to wierzy i mało kto z tego korzysta. Ludzie do pewnych rzeczy muszą się przyzwyczaić. Narzucanie ludziom rozwiązań na siłę nic nie da. Przyzwyczajenie ludzi do tego, przekonywanie ludzi do tego i korzystanie przez ludzi z określonych zapisów, na przykład ze wszystkich ulg podatkowych, przekona samo ludzi. Tak mi się wydaje. Więc dużo dystansu. Dziękuję.
Im więcej osób będzie mogło korzystać z tych rozwiązań, tym bardziej ludzie się z tym oswoją.
Tym, tym, a tym więcej będzie ten projekt miał ambasadorów. E, dlatego dziękuję i P S L-owi, i Polsce dwa tysiące pięćdziesiąt. Dobra. Też dziękuję koleżankom i kolegom z Lewicy, e, że to tak się ułożyło. To dobry znak na przyszłość. E, czy to jest fajnie, że mówię to o tym po dwóch latach funkcjonowania koalicji? No pewnie powinienem mówić wcześniej, ale funkcja czasu jest ważna.
A staż pracy?
No staż pracy to jest bardzo, bardzo dobry i długoletni pomysł lewicowy. Prowadzi Agnieszka Dziemianowicz-Bąk. Farciara zresztą, bo jest szefową takiego resortu, w którym właśnie takie rzeczy powinny być pokazywane. Agnieszka robi to w sposób wybitny, absolutnie wybitny. Mamy dobrą ministrę. No, wliczanie w staż pracy umów śmieciowych, czasu trwania umów śmieciowych i jednoosobowej działalności gospodarczej, tym ludziom się to po prostu należy, tak? To nie może być tak, że ze względu na formę zatrudnienia, formę płatności komuś są, są zabierane jakieś uprawnienia. To jest po prostu sprawiedliwe społecznie, szczególnie w stosunku do wszystkich ludzi, ale szczególnie w stosunku do tych, i ci to czują, kiedy idą na przykład potem do pracy, do urzędów, do pracy związanej z państwem, czyli do urzędów centralnych czy do urzędów samorządowych, bo to się przekłada na urlopy, na długość tych urlopów, to się przekłada na wszystkie nagrody jubileuszowe.
Lepsze stanowisko.
Na lepsze stanowiska, bo w tym momencie są takie urzędy, które wymagają dłuższego stażu pracy. To jest po prostu sprawiedliwe. No a co ma robić lewica innego, jak starać się poszerzać całą sferę sprawiedliwości społecznej.
Kiedyś się śmiano z takich nazw jak sprawiedliwość społeczna. Niesłusznie. E, teraz wszyscy wiedzą, że pod tą sprawiedliwością społeczną, e, notabene zapisaną w polskiej konstytucji, e, jest dużo wartości, na które ludzie nie zwracali uwagi, ale przecież z tej konstytucji czerpiemy i, niesprawiedliw- i, i, i nie tylko sprawiedliwość społeczną, nie tylko e, równość szans startu, e, ale również prawo do mieszkania na przykład. Tak? Nigdy nikt tak konstytucji nie czytał. Nie ma co się zresztą dziwić, dlatego że konstytucję kształtował Aleksander Kwaśniewski, jakby nie było socjaldemokrata.
Owszem. Bardzo dziękujemy panu prezydentowi i całej lewicy za konstytucję, która być może kiedyś będzie zmieniona, jak zapowiadał sam pan y, prezydent Nawrocki.
Wątpię.
Zobaczymy. <laughs>
Znaczy, e, jestem przeciwko zmianie konstytucji, dlatego że po pierwsze zmieniać konstytucję w tej chwili byśmy musieli e, przy udziale PiSu. E, nie zmienia się konstytucji z tymi, którzy permanentnie łamią tę konstytucję. Ja zresztą nie uważam, że ta konstytucja ma złe zapisy. Uważam, że ludzie po prostu ją łamią i nie zwracają uwagi właśnie na te zapisy. I nie, nie należy zmieni- zmieniać czegoś takiego, co jest elementem trwałości systemu państwowego, tylko ze względu, że na to, że jednemu facetowi albo drugiej babce się to po prostu nie podoba i by chciał inaczej. Coś musi krajowi każdemu dawać stabilność. Naszemu krajowi stabilność daje konstytucja i ciągłość władzy, a koalicji daje ciągłość umowa koalicyjna. I są rzeczy, które są takimi, które jak zaczniemy to łamać, to to wszystko po prostu się rozsypie. A w czasach niestabilnych raczej trzeba dbać o to, żeby to wszystko było scalone, a nie rozsypane. Więc może to najważniejsza rzecz, o której do tej pory rozmawialiśmy. Nie będzie zgody lewicy na dyskusję o zmianie konstytucji w tej chwili, bo nie będziemy zmieniali konstytucji z ludźmi, którzy ją permanentnie łamią. I to nie jest tak, że im się najpierw niech im się w głowach zmieni, potem niech powiedzą, co złamali, potem niech przeproszą, a jak już to wszystko zrobią, to możemy popatrzeć na to, co oni mają w głowach. Na razie to mają tylko samo zło, a załamanie, załamanie konstytucji pan Duda wcześniej czy później będzie miał Trybunał Stanu.
Zgadzam się. Zanim zaczniemy coś udoskonalać, najpierw zacznijmy przestrzegać tego, co już mamy.
Zresztą z terrorystami, z tego co pamiętam, jest taka zasada, się nie gada.
Fakt, y, można próbować, ale jednak tutaj zasady mogą być, strony i, i siły są dosyć niewyrównane, bo tutaj demokraci, którzy chcą przestrzegać zasad konstytucji i osoby, które niestety tych zasad nie przestrzegają, co już niejednokrotnie udowodnili. Ale wracając jeszcze do Sejmu i do e, ubiegłego tygodnia. Sejm powiedział tak dla, zakaz- dla zakazu hodowli e, zwierząt na futra. Konfederacja powiedziała nie. I można przypuszczać, że wynika to z faktu, że niektórzy politycy i polityczki Konfederacji sami mają już swoje jenoty w szafach, ale interesuje mnie twoje zdanie na ten temat. Czemu Konfederacja poczyniła w ten sposób i, i co ty o tym sądzisz?
Źle o tym sądzę. To bierze się stąd, że to jest moim zdaniem zła e, interpretacja słowa wolność, bo Konfederacja uważa, że e, ponieważ powinna być wszechowładniająca e, wszystkich wolność, to jest również wolność do tego, żeby mordować zwierzęta po to, żeby ładnie wyglądać. No, ja tę wolność szerzej traktuję. Wolność również powinny mieć zwierzęta. Obdzieranie zwierząt ze skór, zwierząt, które żyją w skandalicznych warunkach, tylko po to, żeby na końcu być obdarte ze skóry, jest po prostu nieludzkie. I to jest taki sposób myślenia Konfederacji, który ja jednoznacznie potępiam. Notabene Konfederacja w swoich serduszkach, moim zdaniem maksymalnie zakłamanych, ma bardzo dużo rzeczy, co do których przestała nagle zajmować stanowiska, a jak przychodzi do konkretu i zajmie to stanowisko, to widzimy, jakie to jest obrzydliwe. Ja akurat należę do tych polityków, którzy będą pamiętali Mentzenowi, Braunowi, Bosakowi piątkę Mentzena. Bo to nie jest tak, <laughs> no bo jeżeli to jest tak, że Mentzen to powiedział przez przypadek i już zmienił poglądy, to Panie Boże, strzeż nas przed ludźmi, którzy mówią, są w sferze polityki, mówią coś przez przypadek i co dwa tygodnie zmieniają poglądy, bo to daje poczucie niepewności i nie daje gwarancji ludziom stabilności. A jeżeli powiedział to specjalnie, a ja uważam, że powiedział to specjalnie, bo tak myśli, to strzeżmy się przed ludźmi, którzy tak myślą. Bo jeżeli ktoś opowiada, że fajnym elementem jest to, żeby wyjść z Unii Europejskiej, nie płacić podatków, wyklucza środowiska w ogóle z funkcjonowania, takie jak środowisko L G B T z funkcjonowania narodu i gada inne takie po prostu obrzydliwe i głupie rzeczy, nieodpowiedzialne rzeczy, to jest niepoważne. E, uważam, że Mentzen w tej sprawie jest niepoważny. Jeżeli zrobił to dla jaj, to marne jaja, a jeżeli zrobił tak, bo myśli, to marne myśle, bo tak myśli, to marne myślenie.
Notabene zawsze w takim momencie apeluję do młodego pokolenia, mądrego młodego pokolenia, bo młode pokolenie jest mądre. Myślcie, analizujcie takie rzeczy. Co by było z Polską, gdyby w tej chwili nie była w Unii Europejskiej, nie była w NATO? Mamy wojnę za granicą, tak? Co by było z waszymi dziadkami, z waszymi rodzicami w szpitalach, gdyby nie było płaconych podatków? Nie byłoby szpitali, bo szpitale byłyby prywatne. Czy na pewno wszystkich waszych dziadków i wszystkich waszych rodziców stać na to, żeby iść do szpitala i zapłacić za operację dwieście tysięcy? Obawiam się, że nie. E, a to wam Mentzen proponuje. I oczywiście można mówić, a powtarzacie to w kółko. Powtarzamy to w kółko po to, żeby wszyscy to zrozumieli, bo to jest po prostu łamanie zasad państwa polskiego i to jest łamanie zasad y, współpracy ludzi y, międzypokoleniowej. To jest kwestia odpowiedzialności. Ktoś musi za starsze pokolenie brać odpowiedzialność, zwykle bierze to odpowiedzialność młodsze pokolenie. Po co? Po to, że jak będzie młodsze pokolenie starszym pokoleniem, żeby znowu młodsze wzięło za nich odpowiedzialność. To jest po prostu, tak się dzieje, tak? To się tak w kółko toczy. Mamy dziadków, mamy dziadków, mamy rodziców, e, mamy swój wiek, mamy swoje dzieci, tak?
Solidarność społeczna.
I to się nie zmieni, bez względu na to, kto jakie ma poglądy. A ludzie muszą żyć, ludzie chcą żyć, ludzie chcą być wolni, ludzie chcą być bezpieczni. I poczucie bezpieczeństwa, zresztą lewica jest po to, żeby takie poczucie bezpieczeństwa dawać, a przynajmniej o takim poczuciu bezpieczeństwa mówić.
Czy poczucie bezpieczeństwa i w ogóle zaufania do polityków y, daje przykład y, pana y, Mejzy, który w ubiegłym tygodniu został y, złapany na gorącym uczynku przekroczenia prędkości i zasłonił się immunitetem?
Doświadczenia mam takie, jakby ludzie znali polityków, to by na nich nie głosowali. E, pewnie nie wszystkich, bo nie ma takich zasad, które obejmują wszystkich i, e, i ludzie są różni.
Znam parę wyjątków.
E, nie ma, nie ma odpowiedzialności zbiorowej, ale w większości tak. Mejza w ogóle jest marnym człowiekiem. To znaczy uważam, że tam to, że on je, jechał tym samochodem szybciej czy wolniej, to oczywiście jest problem i powinien za to być ukarany i w ogóle to nie podlega dyskusji. No ale z tego, co pamiętam, Mejza e, chyba też e, leczył dzieci czymś, co dzieci nie leczyło. I, i to jest, powiem szczerze, coś takiego, co w moich oczach absolutnie zabiera mu jakąkolwiek godność i jakiekolwiek poczucie zaufania do niego kogokolwiek, tak? Bo jeżeli ktoś usiłuje e, zarabiać w ten sposób pieniądze, no to to jest dyskwalifikacja absolutna.
Panu Mejzie rekomendujemy zajęcie się innymi zajęciami, na pewno nie z zakresu ochrony zdrowia
Sobą. Sobą. Nie, niech się sam wyleczy metodami, które proponował, którymi proponował leczyć innych. Sobą niech się zajmie najlepiej.
i podróżowanie koleją, bo kolej jest fajna. Ale w zeszłym tygodniu, w niedzielę, odbyła się konwencja we Włocławku Lewicy. Czemu akurat Włocławek? Czemu tam pojechaliście i czemu poświęcona była ta konwencja?
Bo Włocławek to fajne miejsce, bo brakuje opowieści w Polsce. Takiej, zresztą bardzo dużo komentatorów pisze, rządzący, w tym Lewica, nie mają opowieści. No my mamy opowieść, my wiemy, jak Polska powinna wyglądać. Wiemy również, jak powinny wyglądać miasta. Dobra, to są nasze marzenia, to może one są wzięte z utopii. Utopie zwykle mają to do siebie, że są pięknie opisywane, zwykle potem nie są pięknie realizowane. Ale to chyba nie jest utopia, to co się dzieje we Włocławku. No jeżeli e, mówimy, w Polsce brakuje mieszkań, no to proszę Państwa, w dwa tysiące dwudziestym drugim roku we Włocławku budowano połowę e, mieszkań na tani wynajem w Polsce. Tam jest Kukucki, mądry facet, który po prostu potrafił to ogarnąć, potrafił e, zrobić cały proces, po, potrafił ludzi przekonać, potrafił wybudować, potrafił ludziom dać klucze. Nie on oczywiście sam. Jest na tyle rozsądny i ma na, na tyle do siebie dystansu, że nie robi z siebie Boga, ale tak naprawdę ten problem na miarę Włocławka zaczął rozwiązywać, bo przecież ten problem trzeba nadal, nadal prowadzić. Więc Włocławek to jest takie miasto, w którym zaczęła się opowieść o budowaniu mieszkań na tani wynajem. Ta opowieść zaraziła wiele, wiele, wiele innych miast, wielu samorządowców, dlatego że w przyszłym roku będziemy budowali już dwadzieścia pięć tysięcy takich mieszkań. Budowanie mieszkań na tani wynajem po dwadzieścia pięć tysięcy rocznie spowoduje to, że w pewnej chwili zwiększy się podaż mieszkań. Jak się podaż mieszkań zwiększy, to się zmniejszą ceny na te mieszkania. A o to tak naprawdę chodzi, bo jak będą niższe ceny, to młode pokolenie, na przykład młode pokolenie, będzie miało większą dostępność do tych mieszkań. Dobra, jeżeli będziemy mieli większą dostępność do mieszkań i będziemy mieli to mieszkanie, za które za pięćdziesiąt metrów kwadratowych będziemy, uwaga, płacili sześćset złotych, a nie trzy sześćset, nie dwa sześćset, tylko sześćset złotych, bo tyle jest właśnie w tej chwili we Włocławku, Chcecie, to sprawdźcie. Taka jest prawda. No dobra, to założymy rodzinę. Bez względu na to, czy ta rodzina to będzie e, funkcjonowała na bazie ustawy o wspólnym pożyciu, czy na bazie małżeństwa, czy na bazie wszystko jedno czego, to będzie rodzina, tak? Jak będzie rodzina, no to w tym momencie dobrze by było mieć więcej czasu na tą rodzinę. I tu znowu wjeżdża Włocławek. Włocławek wprowadził siedmiogodzinny dzień pracy. trzy i pół tysiąca ludzi w tej chwili we Włocławku e, pracuje siedem godzin. Gwarantuję wam, bo to zaczęło iść od urzędów i od spółek samorządowych, gwarantuję wam, że tą chorobą, w sensie oczywiście w nawiasach, zaczną być zarażane inne spółki we, we Włocławku, czyli firmy prywatne, bo to nie będzie tak, że jedno będzie pracowało siedem godzin, drugie osiem i w domu o tym nie pogadają, tak? No jak będą chcieli razem iść do sklepu po siedmiu godzinach, no to będzie musiała koleżanka albo kolega, mąż albo żona, albo e, ktoś, kto robi wspólne pożycie ze sobą, po prostu czekać.
Będą się tego domagać.
Tak, tak jest. W związku z tym to, to jest taka, to jest taki fajny wirus, pozytywny wirus, który moim zdaniem będzie wchodził w rozumy różnych właścicieli, właścicieli firm, różnych osób i zrobi się tego typu presja. No to jest duża sprawa i znowu ten Włocławek to e, robi. Jeżeli masz wolny czas, więcej wolnego czasu, to dobrze by było, gdybyś poszedł do lasu, dobrze by było, gdybyś oddychał świeżym powietrzem, e, żebyś odpoczywał. No i tutaj znowu się pojawia nowa rzecz, która się e, dzieje w tym e, Włocławku tu i teraz, to znaczy pierwszy mały reaktor atomowy, tam chyba do trzystu megawatów. Nie za bardzo się na tym znam, ale to chyba pierwszy taki w Europie w ogóle.
Pierwszy taki w Polsce.
Mało tego, przy tej sile to jest taka, taka siła, która, wiem to, bo się przygotowywałem do tej konwencji, e, która jest w stanie zabezpieczyć w prąd takie miasto jak na przykład Rzeszów. We Włocławku jest sto tysięcy ludzi prawie, w Rzeszowie pewnie ze dwa, trzy razy więcej. Po prostu jest taka sytuacja. E, dobra, jak będziemy mieli reaktor, to dobrze by było, gdyby byli ludzie, którzy ten reaktor będą obsługiwali, którzy się nauczą tego wszystkiego, bo przecież tych reaktorów w pewnej chwili, bo lewica jest za czystą energią, będzie coraz więcej w wielu większej, większej ilości miast. Dobrze by było, gdyby ludzie wyspecjalizowani to robili. Dlatego chcemy we Włocławku uruchomić Politechnikę Włocławską, która będzie takich ludzi uczyła tego. No dobra, jak do tego dodamy standardowe, dobrze robione rzeczy dotyczące żłobków, dotyczące przedszkol, Zaczniemy ściągać młodych ludzi albo zostawiać młodych ludzi ze względu na Politechnikę Włocławską i dosyć wyspecjalizowany kierunek studiów, który tam będzie robiony jeden albo drugi, to zaczyna się robić miasto szczęścia i tym miastem zarządza lewica. Krzysztof Kukucki się nazywa, ten gość, który tym zarządza, jest prezydentem tego miasta. Jak moglibyśmy o tym nie opowiedzieć? Dlatego byliśmy w niedzielę we Włocławku, ale to, co jest ważne, e, takimi miastami jest również potencjalnie Dąbrowa Górnicza, e, zarządzana przez świetnego Bazylaka. Takimi, takim miastem może być Będzin, zarządzany przez Komoniewskiego. E, takim miastem w jakiejś perspektywie e, też może być już w części jest Częstochowa, e, zarządzana przez Krzysztofa Matyjaszczyka. Świdnica, e, to po prostu te miasta, gdzie lewica rządzi, prawda, gdzie są największe, to może są miasta przyszłości.
Miasta przyszłości.
A jeżeli są miastami przyszłości, przyszłości, to to jest ta opowieść, której komentatorzy mówią, bo dziesięć minut temu o tym mówiłem, nie macie. A tutaj figa z makiem komentatorzy, mamy taką opowieść po prostu i dlatego się tą opowieścią z serca i z cudownej wymowy dzielimy wszystkim.
Innym miastom w Polsce życzymy podobnej historii jak we Włocławku, w Dąbrowie czy w innych miastach.
No tak, tylko mieszkańcom życzymy, wybierajcie mądrych prezydentów i mądre prezydentki. Szukajcie ich na listach lewicy.
Na pewno tacy są. I kończąc już naszą rozmowę, ostatnie pytanie. Rekomendacja na jesień. Ulubiony film, książka, a może miejsce lub po prostu coś, co robi dobrze na głowę w tym jesiennym, czasem słonecznym, a czasem deszczowym okresie.
Dobrze na głowę robi to, żeby nie zgłupieć i żeby się za bardzo nie przejmować rzeczami, które się dzieją tu i teraz i które chwilami powodują wielkie emocje, e, którymi się tak naprawdę nie warto przejmować. Nie przy-, nie przejmujcie się polityką, bo ona zawsze będzie chodziła swoimi drogami, jest totalnie nieprzewidywalna i jest wystarczająca ilość szaleńców, żeby się nią zajmować.
Czyli Melisa.
W związku z tym, tym bym się za bardzo e, nie przejmował. E, Książkę. E, Ostatnio przeczytałem dobrą książkę, mogę wam rekomendować. Krytyka Polityczna wydała taką książkę dwóch gości z Ameryki. Nazwisk nie pamiętam w tej chwili, przepraszam zresztą ich za to. Książka pod tytułem Dostatek, która tłumaczy różne rzeczy związane z dziś, z tym, co się dzieje dziś. To znaczy mówi dużo o komunikacji, o budowie mieszkań, o funkcjonowaniu administracji. Jeżeli ktoś oczywiście tym się interesuje. To jest książka tak naprawdę o Stanach Zjednoczonych, ale z takim przesłaniem na cały świat i porusza problemy, z którymi nikt sobie nie dał rady w rozwiązywaniu tych problemów, czyli na przykład z mieszkalnictwem. Polska nie jest pod tym względem wyjątkowa. Na całym świecie problemy są podobne w różnej skali i w różnym natężeniu.
Ale my działamy w tym zakresie.
Warto, warto wiedzieć więcej w tych sprawach, bo jak się wie więcej, to się mniej głupot gada.
I można więcej dobrych rzeczy zrobić.
Czytajcie książki. Tak jest. Czytajcie książki. To taka rada.
Bardzo dobra rada.
Niedużo. Całe życie robię.
Dziękuję. Dziękuję za rozmowę.
Dzięki.
<laughs> I do zobaczenia.
To, to nasz pierwszy wywiad, proszę Państwa, ale nie ostatni.
Na pewno nie.
Dziękujemy.